Ale idąc na naszą pierwszą pielgrzymkę, absolutnie ja nie wiedziałam, czy ja sobie dam radę. Aneta zapewne też nie wiedziała, czy sobie da radę. Też nie wiedziała, czy da sobie radę. Natomiast doświadczenie i to, co się wydarzało dla nas, dałyśmy radę. Dałyśmy radę. Natomiast teraz, jeżeli nawet słyszysz 20 kilometrów na każdego dnia, ale masz tą świadomość, że ty, ej, no kiedy ja przeszłam 20 kilometrów, to wyobraź sobie, że ty tam nic więcej nie robisz. Cały dzień. Wstajesz, zjesz śniadanie i idziesz. I masz na to cały dzień.
Nikt cię nie pogania.
Cały dzień. Noclegi będą zabukowane, dojdziemy wtedy, kiedy dojdziemy, odpoczywamy tyle, ile potrzebujemy. Nawet w ciągu dnia, jeżeli jest potrzebna drzemka pod drzewem, to też to jest.
Albo na plaży.
Albo na plaży.
Leżymy jak te foczki na piasku, patrząc na piękne plaże, na surferów albo na nic.
Tak. Dokładnie.
No, naprawdę to jest niesamowite i nieziemskie doświadczenie. To jest coś niezwykłego.